Podczas biegania liczę się tylko ja. Dzięki niemu wysypiam się, dobrze wyglądam i mogę jeść ile chcę. Dla mnie bieganie to przede wszystkim okazja do zmierzenia się z samą sobą. W pewnym momencie wszystko zaczyna mnie boleć i wydaje mi się, że nie jestem w stanie dalej biec. Ale jednak biegnę. Biegnę dalej niż mi się wydawało, że będę w stanie pobiec. To dla mnie wielka motywacja w życiu. Skoro już raz pokazałam, że jestem w stanie przełamać swoją barierę, to czemu by tego nie zrobić jeszcze raz? Bieganie to dyscyplina, w której twój umysł jest jednocześnie twoim największym wrogiem i największym przyjacielem. To ciągła walka z własnym umysłem. Są jednak wśród nas tacy, którzy walczą o coś więcej niż kilka dodatkowych kilometrów. Ja biegam dla zdrowia, ale to właśnie zdrowie nie pozwala niektórym na bieg. Paulina poważnie choruje na białaczkę, a Karol na nieoperacyjną chorobę nowotworową, mięsiak kościopochodny. To dla nich wystartuję w biegu o lepsze życie, z którego cały zysk przeznaczony zostanie na ich dalsze leczenie. Przestań myśleć o bieganiu i zacznij biegać. Pobiegnij ze mną dwudziestego października w Gdyni przy ulicy Wolności dwadzieścia dwa B. Znajdź wydarzenie na Facebooku Dwójka biegnie w rytmie serca i zapisz się już dziś. Weź ze sobą całą rodzinę. Na miejscu przewidywane są atrakcje zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Pobiegnijmy razem. Od serca, w rytmie serca. Do zobaczenia.